Dzień dobry Państwu, Bartłomiej Drzazga, Timac Agro. Znajdujemy się w okolicach Nowego Miasta nad Pilicą, w siedmioletniej kwaterze gruszy konferencji na podkładce S jeden. I zanim porozmawiamy sobie o aktualnych zaleceniach, czy o wyzwaniach, problemach, o sytuacji pogodowej, to kilka słów o tym, o czym teraz wielu sadowników myśli, o czym rozmawiają, czyli jak mogą kształtować się plony w tym nadchodzącym sezonie. Mianowicie w wielu lokalizacjach na starszych nasadzeniach kilkunastoletnich, dwunasto-piętnastoletnich obserwowane jest słabe zapąkowanie. Z czego może to wynikać? Być może z tego, że w zeszłym sezonie mieliśmy w wielu lokalizacjach obfite plony, a dodatkowo zbiory znacznie opóźniły się. Natomiast młode nasadzenia, w tym przypadku yy, zazwyczaj mamy dobre zapąkowanie. No i jeśli sadownik widział, że coś się dzieje, to zapąkowanie może być słabe. Trochę inaczej wtedy podeszli producenci do cięcia. To cięcie było oszczędniejsze, tak żeby jak najwięcej tych pąków zostawić. I dlaczego to plonowanie jest takie istotne? Trzeba wziąć pod uwagę, że nakłady w uprawie gruszy są dużo wyższe niż w uprawie jabłoni. Już sama inwestycja startowa, żeby założyć hektar sadu gruszowego, jest bardzo wysoka. Do tego ochrona, nawożenie, gdzie grusza ma duże wymagania, jeśli chodzi o nawożenie. Dlatego moim zdaniem trzeba celować, żeby wyprodukować to minimum czterdzieści ton ładnego towaru z takiego sadu w pełni owocowania, żeby ten wynik ekonomiczny był satysfakcjonujący, biorąc pod uwagę, że te koszty produkcji cały czas rosną. Wróćmy na chwilę do warunków pogodowych. Tak jak Państwo widzą, tutaj jesteśmy w fazie początku białego pąka. Dzisiaj mamy bardzo ładną pogodę, świeci słońce, mamy wysoką temperaturę osiemnaście dwadzieścia stopni zależnie od lokalizacji i takie ładne pogody, wysokie temperatury utrzymają się do końca tygodnia. Ta kumulacja ma być właśnie w niedzielę. Natomiast później zapowiadane jest ochłodzenie, spadki temperatur, szczególnie w nocy, jeden stopień, zero stopni, zagrożenie przymrozkami, więc wegetacja teraz bardzo przyspieszy, kwitnienie będzie na przełomie tygodni, a na pewno w przyszłym tygodniu. Później te spadki temperatur znowu wywołają większą presję, jeśli chodzi o choroby bakteryjne. Tutaj presja, mam na myśli przede wszystkim pseudomonas. Tak jak wspominałem, dzisiaj jest pierwszy dzień takiej naprawdę ładnej pogody i jak być może Państwo słyszycie, dookoła praca w re, słychać ciągniki.
bardzo często z podpiętymi opryskiwaczami, także ludzie w sadach pracują. Rozmawialiśmy z gospodarzem, który jest właścicielem tej kwatery i on nastawiony jest na produkcję owoców wysokiej jakości, ale przy utrzymaniu wysokiego plonowania. W zeszłym sezonie udało się wyprodukować z hektara około ponad siedemdziesiąt ton gruszek. No i tutaj także świadomie bardzo jest prowadzona ochrona i nawożenie. W tym sezonie już zabiegi miedzią systemiczną były wykonywane. Warto to kontynuować, biorąc pod uwagę, że coraz więcej tej tkanki zielonej się pojawia. Liście zaczynają nam się ładnie rozwijać. Dodatkowo były wykonywane zabiegi olejowe, w tym wypadku już dwukrotnie w tym okresie przedkwitnieniowym. Miodówka zależnie od lokalizacji potrafi naprawdę mocno dokuczać i, i ta presja jest duża. Tutaj akurat tego nie zaobserwowaliśmy. Natomiast docelowo, kiedy tej tkanki zielonej pojawia się coraz więcej, można się skupić także na preparatach systemicznych. Jak sam sadownik zauważył, w tym sezonie, jak na ten moment wegetacji, bardzo ładnie rozwinięta jest ta rozeta liściowa. Jak ona jeszcze trochę <clears throat> nam się rozwinie, tej tkanki zielonej będzie więcej, wtedy sadownik planuje zastosować między innymi mocznik, ale także giberelinę, żeby wzmocnić tą rozetę. Teraz kilka słów o nawożeniu azotowym. Grusze mają duże wymagania, jeśli chodzi o azot. Należy pamiętać, że głód azotowy w okresie okołokwitnieniowym, czy właśnie tym kwitnieniowym, może skutkować tym, że później będziemy mieć problem z dużym osypywaniem się zawiązków. Dlatego właściwie w, wszędzie już moim zdaniem powinny być od paru tygodni wysypane nawozy, czy to wieloskładnikowe, czy pojedyncze, które nam dostarczą azotu. Mieliśmy przekropną pogodę, ten nawóz ładnie się rozpuścił i właśnie na czas kwitnienia azot już powinien być dostępny dla systemu korzeniowego. Jesteśmy teraz w tym okresie przedkwitnieniowym, kiedy możemy już realnie zacząć dbać o jakość naszych owoców, bo w końcu na tym chcemy zarobić. I jeśli tej masy zielonej pojawia nam się już coraz więcej, poczekajmy jeszcze chwilkę na pełną fazę białego pąka, może nawet sam początek kwitnienia i wtedy warto zastosować naszego MaxiFruita, który zawiera prekursory fitohormonów, który zawiera wyciągi z roślin żyjących w ekstremalnych warunkach, więc jednocześnie wpływamy mocno antystresowo na rośliny, ale przede wszystkim dzięki MaxiFruitowi poprawiamy jakość kwitnienia, poprawiamy zawiązanie. Taki zabieg można połączyć z naszym C-Active Gold, który ma bardzo wysoką zawartość boru, ale zawiera także molibden. Także oba pierwiastki, które bardzo istotnie wpływają na jakość kwitnienia, na żywotność pyłku, na jakość organów generatywnych. Już teraz budujemy plon zarówno ilościowo, jak i jakościowo. Zalecamy także drugą dawkę MaxiFruita na koniec kwitnienia. I takie dwa zabiegi po trzy litry to jest moim zdaniem minimum. Warto także wykonać trzeci zabieg po kwitnieniu. W tym okresie przedkwitnieniowym standardem jest dostarczenie do sadu cynku i boru. Tutaj także mamy rozwiązanie, jeśli ktoś z Państwa jeszcze takiego zabiegu nie wykonał, albo biorąc pod uwagę, że tej tkanki zielonej było mniej i pierwsze zabiegi były wykonane tańszymi, prostymi rozwiązaniami, tak żeby dostarczyć tych dwóch pierwiastków. Teraz jest jeszcze czas, żeby dostarczyć cynku i boru w postaci naszego C-Active'u Leosa, właśnie na, na nośniku biostymulacyjnym, gdzie mamy aminokwasy, a także wyciągi z alg, które bardzo pomagają roślinie przezwyciężać warunki stresowe. Tak jak wspominałem, wysokie temperatury, kiedy ta wegetacja w cudzysłowie ruszy z kopyta, za chwilę znaczne ochłodzenie, a nawet ryzyko przymrozków. Warto tą fizjologię roślin wspomagać. I przechodząc już powoli do podsumowania, chciałem powiedzieć Państwu, że będziemy bacznie obserwować, jak wegetacja przebiega, jak przebiegają warunki pogodowe. Jeśli będzie taka konieczność, na przykład w związku z występującymi przymrozkami, spotkamy się ponownie, porozmawiamy sobie wtedy, w jaki sposób zregenerować te rośliny tak, aby możliwie docelowo uzyskać jak najwyższy plon, jak najwyższej jakości, bo w końcu na tym chcemy zarobić. Ja dziękuję bardzo i zachęcam do śledzenia kolejnych komunikatów i do kontaktu z, z nami czy z naszymi doradcami, którzy u Państwa w terenie obsługują swoich klientów gospodarstwa sadownicze.